W ostatni dzień kwietnia w publicznej szkole podstawowej w Janikowie odbyła się zbiórka elektrośmieci, czyli zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego.
Akcja ta ma podnieść świadomość naszych uczniów, jak i również i mieszkańców gminy Kozienice, że wyrzucanie na dzikie wysypiska czy składowanie w innych miejscach elektroodpadów źle wpływa na środowisko. Dlatego my zachęcamy, żeby oddawali do punktów zbiórki lub w takich akcjach, jak my organizujemy.
Zbiórka została zorganizowana w ramach realizowanego w szkole projektu Dobre Rady na elektroodpady oraz konkursu Oddaj mnie w dobre ręce. Zaangażowali się w nią zarówno uczniowie ze Szkolnego Koła Ligi Ochrony Przyrody Limba, jak i nauczyciele z Janikowa. Zdaniem młodzieży tego typu działania są potrzebne.
Ponieważ ta akcja uświadamia nam, jak ważne jest zbieranie elektrośmieci, elektroodpadów i że one są groźne dla środowiska.
Trzeba zbierać y, zużyte sprzęty elektryczne, żeby środowiska nie zanieczyszczać.
Mieszkańcy Janikowa i Kozienic chętnie wzięli udział w akcji i pozbyli się zbędnego sprzętu.
Mieszkańcy przywieźli nam tutaj do szkoły, zebraliśmy troszeczkę tych elektrośmieci, starych telewizorów, komputerów. Te elektrośmieci udają się do firmy recyklingowej. Mamy umówionego odbiorcę, którym jest firma z Bełchatowa.
Firma ta następnie zajmuje się przetwarzaniem przywiezionych elektrośmieci. Warto podkreślić, że dzięki tej akcji skorzystali zarówno mieszkańcy, pozbywając się niepotrzebnego sprzętu, jak i uczniowie, biorąc udział w konkursie.
Każdy mieszkaniec, który nam oddał elektrośmieci dzisiaj, otrzyma taką torbę na zakupy. Natomiast y, uczniowie biorą udział w konkursie. Y, w tym konkursie bierze czterdzieści szkół z całej Polski. Y, oprócz zbiórki ten konkurs y, ma inne zadania, właśnie takie proekologiczne. Mieliśmy tutaj, przygotowaliśmy gazetkę, odbył się apel informujący o wpływie elektrośmieci na środowisko. No i podsumowanie konkursu ma być w czerwcu.
Trzymamy kciuki za uczniów z Janikowa i mamy nadzieję, że w konkursie wypadną jak najlepiej.